Sony zawsze mają to do siebie, że mnie bardzo denerwują. Niezależnie od tego, czy jesteśmy na I F A, czy na M W C w Barcelonie. Po pierwsze, zawsze dźwięk na-, nagrywany przeze mnie nie jest słyszalny, ze względu na to, że jest tu strasznie głośno, a poza tym niestety oświetlenie jest jakie jest, czyli powiedziałabym tu, użyłabym tu mojego ulubionego słowa na tych targach, ale nie będę wam tego mówić, bo jest wulgarne, ale po prostu jest beznadziejne. Xperia X Z, tak, dobrze mówię, bo mnie tu kolega cały czas mówił, że to jest Z X i mi się teraz będzie myliło przez niego. E, więc Xperia X Z w moich rękach i pierwsze wrażenia sprawia, co tu dużo mówić, według mnie kiepskie po prostu. E, wizualnie, co prawda jest to odświeżona seria, e, nawiązująca co prawda do OmniBalance, e, czyli e, tego designu sonowego. E, japoński koncern wreszcie pokazał coś, co trochę odbiega od tej stylistyki, ale jednak mimo wszystko do niej nawiązuje. E, trochę to brzmi jak masło maślane, ale jak popatrzycie na ten telefon, on wygląda jak mydelniczka, owszem, ale naprawdę widać tutaj stylistyczne powiązania z poprzednią generacją, czy też z X-em, czy z Z-ką. A to, co moim zdaniem tutaj rzuca się najbardziej w oczy, to jest fakt, że to jest po prostu telefon podobny do starych Lumii, do tych pierwszych, które pojawiały się na rynku. Jestem bardzo ciekawa, czy się z tym zgodzicie, ale wydaje mi się, że taka też będzie wasza opinia. Co mi się w tym telefonie podoba? No i właśnie, to jest bardzo dobre pytanie, bo w sumie w tym momencie nie wiem. Z, w aparacie mi się podoba to, że jest wreszcie tryb manualny, w którym nie trzeba jakoś strasznie grzebać, żeby zmienić ustawienia, więc to jak najbardziej na plus. Tutaj jeśli chodzi o nagrywanie wideo, też ma być fajna opcja, ale tego niestety w tym momencie nie mam za bardzo jak przetestować. Ale jest pięć, pięcioosiowa stabilizacja obrazu, więc jak będziemy potrząsać telefonem, jak będzie nam się po prostu trząsła ręka, ręka, no to może być tak, że po prostu to się nagra całkiem fajnie. No i właśnie doświadczam tego, o czym mówiłam chwilę wcześniej, że niestety na Sony jest tak, że nic może nie być słychać. A ta stabilizacja chyba nie do końca działa. A może trochę i działa. No to będzie trzeba przetestować faktycznie w warunkach już typowo użytkowych, a nie na targach. Bo pamiętajcie też o tym, że tutaj może być nieostateczne oprogramowanie, więc wiele rzeczy może się zmienić do momentu wydania tego telefonu na rynek. Mamy tutaj, co ciekawe, Androida sześć zero jeden, więc nie najnowszego i nie wiadomo, kiedy to urządzenie do, do, otrzyma aktualizację do Nougata. Mam nadzieję, że stanie się to dość szybko. Pierwsze wrażenie, telefon ten nie zrobił na mnie jakiegoś super. Co prawda wykonany jest z aluminium, ale to aluminium moim zdaniem wcale nie jest jakiejś rewelacyjnej jakości. Po pierwsze widać na nim odciski palców, co prawda to są takie smugi, ale mimo wszystko je widać. Po drugie, egzemplarz wystawowy jest już dość mocno poturbowany, w sensie takim, że widać tutaj całkiem sporo rys. No i wizualnie no mi to urządzenie raczej do gustu nie przypadło. Natomiast to, co trzeba oddać temu telefonowi, to jest fakt, że Całkiem fajnie, sprawnie działa. Oczywiście trudno jest to ocenić po pierwszych minutach korzystania z telefonu, ale tak na pierwszy rzut oka naprawdę tutaj wszystko powinno śmigać tak, jak powinno, a masło jest maślane. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie Sony Xperia X Z, no to wiadomo, co macie robić. Jestem do waszej dyspozycji w komentarzach. Ale za dużo wam na temat tego telefonu nie powiem, ale mam w plecaku Sony Xperia X Z Compact, nie X Compact, X Z Compact, no może X Z Compact. Widzicie, nawet nie wiem, jakie są nowości Sony, kurczę. Ale na swoją obronę mam to, że to nie ja byłam na konferencji Sony, tylko Jakub. Więc mam w plecaku tamten mniejszy model i na jego temat w ciągu najbliższych tygodni będę mogła wam powiedzieć sporo więcej. Trzymajcie się, hej!
Allgemeines Material.